Odzyskiwanie systemów. Czynniki żrące odizolowane. Podstawowa funkcjonalność ograniczona. Przestawianie systemów zasilania. Proszę czekać.
Dobra, odbieram sygnał z twojego kombinezonu. Jest słaby, ale póki co wystarczy. Chyba jeszcze się nie znamy. Chuck Hargrave. Do usług. Nathan Gould na pewno wspomniał ci moje nazwisko. Podejrzewam jednak, że nie miał o mnie nic dobrego do powiedzenia. Ale mamy teraz na głowie ważniejsze sprawy. Musimy cię uzbroić i we wszystko wtajemniczyć. Cóż, stoisz właśnie tuż obok zwyrodniałego serca tutejszej biurokracji. Wydawałoby się, że wyrzucenie stąd wszystkich polityków poprawi atmosferę.
Bla, bla, bla. Dobra, cześć wszystkim, tutaj Alex. Jestem cały czas tutaj w Crysisie 2, mam zamiar to ciągnąć i ciągnąć, aż dokończę.
Niestety ich miejsce zajęło coś równie niedobrego.
Co w sumie robię praktycznie tylko i wyłącznie dla siebie, żeby sobie udowodnić, że jestem w stanie coś dociągnąć do końca, ale nie będziemy tego rozpamiętywać zarazu na raz przy kolejnych odcinkach.
No ale czemu miałbyś mi wierzyć na słowo? W końcu na zaufanie trzeba sobie zasłużyć. Idź i sam się przekonaj.
Tutaj gościu niech się wygada, Stelmaszyk pierdzieli te swoje głupoty, które nikogo oczywiście teraz nie obchodzą.
Pomogę ci najlepiej, jak potrafię, ale musisz przebić się do tego brudnego, zwyrodniałego serca. Znajdziesz tam coś, co będzie ci potrzebne.
Systemy zasilania przekierowane.
No i się dużo tutaj rzeczy zmieniło w kwestii moich ulepszeń. Otóż mam wszystko znowu wyzerowane, praktycznie musiałem przechodzić grę od nowa. Co tam ulepszenie? Czy w to iść? Nie, to 600. Nie, dziękuję. <clears throat> Kurde, ciągle mi się jakoś utrzącha. Musiałem przechodzić wszystko od nowa, nie mam tych swoich jakichś umiejętności, które miałem wybite już na maksa. No, co mnie trochę bolało, no jednak było konieczne, żebym mógł sobie to dociągnąć do końca. O, mamy tutaj obrazy z zarazy, które gdybym się nie odwrócił, nigdy bym nie zobaczył w sumie. I które można potraktować jako jakiś element scenografii praktycznie, nie wiem, jakoś wcale nie czuję jakiegoś zaangażowania emocjonalnego, jak widzę faceta tutaj. Gibiącego się w oparciu o ścianę. No, ale idziemy dalej. Ważne to jest zabijać, mordować i nanosutować.
Wygląda na to, że VIP-y zostały tu potraktowane tak, jak trzeba.
Cyk, cyk, cyk.
No i spróbujmy się przejść. Tutaj widzę już jakieś ciekawsze scenografie będą. Nowemu Jorkowi się trochę dostało. Oho. Nowe cwaniaki. O i to, kurde, spójrzcie na to. Wielka symbolika podarta flaga Ameryki. Powiewająca na czymś tam.
Sprzątanie. Genialne, prawda?
O.
Pomyślcie o argentyńskim kryzysie z bydłem 2 lata temu.
Dobra, syfy, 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 wy mnie nie obchodzicie.
Albo epidemii w Wielkiej Brytanii w poprzednim stuleciu.
Tutaj, tam i w tamte.
Problemem nie była likwidacja zwierząt.
O, granaty.
To akurat było łatwe.
Amunicja.
Problemem było usuwanie zwłok.
Bomba.
Co zrobić z milionami gnijących trucheł?
On tam coś pierdzieli, ja go nie słucham, słucham go ze 2-3 razy wcześniej.
Teraz już wiesz, w jaki sposób wyewoluowały cepidy. Likwidują nas, wykorzystują zwłoki, ograniczają oddziaływanie na środowisko do minimum.
O, pokaż się. Tam? Czy jeszcze wyżej?
To naprawdę niezwykłe.
A pójdźmy wyżej. Dobra, coś jest wyżej. Jeszcze więcej amunicji. Och, się zbroimy na jakąś wielką akcję. Kurde, nie mogę wziąć więcej. Otwieramy drzwi. No. Też tak zawsze wchodzę do domu. Co tutaj mamy? Strzelba.
Tak, widzisz, wszystko jest częścią jednego systemu przetwarzania biomasy.
O, i mamy mapkę do multi, super. Normalnie nawet nie zauważyłem, kiedy przełączyłem. W sumie kiedy?
Po co?
Źle nagrywam, to powinny być jakieś dzienniki czy coś.
Cóż, to wielka niewiadoma.
Multiplayerowe.
Obrzydliwe? Z pewnością, lecz również
No, oczywiście nie ogarnąłem i wam włączyłem multi. Co mamy coś zrobić? Nie widzę swojego celu. Tutaj są dwa frajery. Rozdzielcie się, chłopaki, rozdzielcie się. O, a ty co tu robisz? No cześć, cześć, cześć. Dobra, oberwałem. Zaraz będą jaja, coś czuję. Pancerz! Dobra, chyba się udało. Możemy walić tłumik. Przeładuj. No i dobra, nie będziemy się bawić tam. Zawsze tak jest, że człowiek próbuje się poskradać. A potem są jaja, bo oczywiście trzeba robić po staremu. No chodź, chodź. Żyjesz jeszcze? Zdychaj. Łap.
Zbieramy nanokatalizator, czyli XP-ki tutejsze. Chodź tu. Rozwal go. No, pięknie. Finisher jak God of War. Zgiń. Zaraz, to powinien być wróg jeszcze jeden. Tum, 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 tum. Gdzie jesteś? Nie mam energii. Tam mnie coś strzela z tyłu. Kurde. Nie umiem wejść na barierkę głupią. Dobra, oberwał. A zaraz, spójrzmy, czy mam coś na paluchach. Tłumi odgłos kroku. Alarm zbliżeniowy. Jednocześnie ostrzeżenie, gdy wróg jest w pobliżu. Nie. A ty co tutaj? Zgincie proszę, no. Dobra, na minimapie nic nie widzę. Więcej, więc się przejdziemy. No, chyba tyle. Dobra. Tadam. Idziemy dalej. Co tu mamy? Znajdź wejście do rojowcych. Oho. Przebij się do ratusza. Oho. Zbierz coś tam. O, 6 naboi, super. Jezu, crytek, serio? Myślicie, że chcę się na takie badziewia wydawać XP-ki ciężko zarobione? Chociaż opór powietrza. Dodatkową kontrolę przy upadku. Nie. Chociaż to se kupię. O. Dzięki, że przypomnieliście. Gdzie ja bym chciał pójść? Tutaj. Albo tutaj. No i to już są widoki a la Crysis. A nie jakieś Nowe Jorki.
Przedostań się do
To co się orientuję, to tutaj będzie
Zdaje się, że z twojej obecnej pozycji widać fragmenty budowli obcych. Statek, który został dziś zestrzelony przez pilotów Lugarda, musiał tam lądować.
parę ciekawych rzeczy.
Zobacz, czy w pobliżu Ma czegoś, co przypomina wieżę albo silos.
Znikamy. Uuu, nie ma mnie. Dobra, cwaniaki, pokażcie się. Jeden jest tutaj. Nie wiem, nie będę się jakoś super bawił z nim. Nie mam na to teraz ani ochoty, ani zdrowia. No, dorżnij go, chociaż jednego co zabijemy. I tak jak się spodziewałem, coś nas zauważyło. I bardzo dobrze, w sumie mam ochotę ich powyżynać wszystkich. Zgiń.
Popatrz tylko, Alcatraz. Spójrz na ten ekosystem. Nigdy nie marzyłeś o tym, żeby odwiedzić obcą.
Się energia zrestartuje.
Tak by tam wyglądało, gdybyśmy tylko mieli więcej czasu.
Będziemy jej potrzebować. Przyjmę parę rzeczy na klatę. Dobra. Poczekajcie, zmienię celownik. Dobra, dzięki. Możecie strzelać dalej. Tu jeszcze granatnika nie mogę, a to by było ciekawe. Przeskocz. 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 Zgiń. Dobra, coś tam obrywam, ale tu widziałem fajną zabawkę. Bez tłumika. Aha, i lekka strzelba, tak? No nie będzie. Strzelba. Bierz się strzelbo, Boże. Ej, frajerze, tutaj jest niska energia, wyłączymy na chwilę. Dobra, i zarobiłem na coś? Alarm, nie, tropiciel. Boże, co to było, już nie pamiętam. Zaznacza trasy wrogów. Czy ja chcę zaznacza trasy wrogów? Nie. To w sumie dużo tego mam. Jedziemy. Nie będziemy się zastanawiać nad jakimiś RPGowymi sprawami.
Uhuhu. A tutaj cały etapik do przejścia. Co tam się dzieje? Wow, jakie super efekty. Tylko czemu mi się to na mordę nie zwaliło? Wyglądało dużo lepiej. W sumie strzelba mi teraz niepotrzebna. Wejdź, wejdź, please. Dobra, zapasy, zapasy i teraz próbujmy coś zaczarować. O, dobrze pamiętam, że tutaj wrogowie będą. Chwilę jeszcze odsapniemy. Coś mnie zobaczyło, jakim cudem? A, bo i tu syfie wyszedłeś. Jak śmiesz normalnie. Ajajaj, spawnują się ci wrogowie. Bez sensu. Ach. I kompletnie się nie bawiąc. Skakuj pancerzyku, rozwalimy ich wszystkich. Oho, tutaj jakiś jeszcze spaceruje po powietrzu. Jakiś skill jeszcze nie mam. Zginąłeś? Zginąłeś? O, i tam kozak widzę. Czy ja mam coś na jego powitanie? Mam. Chodź tu. Wyrzuć to, wyrzuć to. Jeszcze żyjesz? Przywal mu jeszcze raz. Jest? Dobra. No i XP-ki z martwych wrogów. To lubimy. A, skończyła się energia. Oczywiście pancerzyka nie wyłączyłem. Naprzód, tył. O. Ciemno. No wejdź, wejdź, kurde, superkomandosie tam. O matko. I czyżby to było tyle? Dobra, chyba to tyle. Bardzo szybka tutaj misja. Ja nie będę się jakoś wybijał ponad ten podział gry na pojedyncze misje, na pojedyncze etapy naładowania.
Obawiam się, że mam złe wieści.
Nie wiem, chcecie go posłuchać, to proszę bardzo. Ja się w tej chwili włączam, dzięki za uwagę, no i widzimy się.
Departament Obrony planuje zbombardować tamę Rawsona i zatopić miasto, żeby zlikwidować.
Boże, mikrofon mi opadł. Widzimy się przy następnym Crysisie.
Pomimo moich protestów, ten szaleńczy plan zostanie najprawdopodobniej wprowadzony w życie.
Narka.
Nie chcę, żebyś znajdował się pod ziemią, gdy do tego dojdzie. Alcatraz, musisz jak najszybciej dostać się do samego środka budynku obcych, a potem szybko stamtąd wyjść. Nie mamy wiele czasu.